Jesteśmy na Ziębówkach w Paproci, na Łysej Górce, w miejscu, gdzie 81 lat temu, 8 września, zostali rozstrzelani partyzanci Jan Kusek, Stanisław Kopacz i Ludwik Kawa z Trzemesnej. Jest z nami pan Kazimierz Świdziński, który jeszcze jako dziecko, ale trochę pamięta tamten okres i te wydarzenia, które się tutaj działy. Jak to wszystko wyglądało, może pan Kazimierz nam tu coś opowie. Czy są znane jakieś okoliczności, w jaki sposób ich ujęli?
To znaczy, mieli więzień u Czarnika Michała w stajni. Tam trzymali i co jakiś czas przyprowadzali jednego do nas, do stodoły na klepisko.
No.
Tam stała ława, na tej ławie przewiązywali sznurkiem i takie kijki mieli, drzewiane kijki, tym kijkami pili.
Z Leszczyny chyba, z tego co słyszałem.
Z Leszczyny, no.
No, Leszczynowe kijki.
No, z Leszczyny.
No.
A co chodzi o Kuska, to Kuska najbardziej bili i chcieli wszelkiego od niego się dowiedzieć, ale on do końca powiedział, ja nic nie wiem i nic się nie dowiedzieli. To nawet zauważyłem, jak go raz wisali za nogi do góry i później nawet mu zęby wybili, tam dwa czy trzy, tego już dokładnie nie wiem, ale wiem, że mu wybili, bo się krew z ust lała, ale on do końca nic nie powiedział. A później przed ostatnim dzień, przed rozstrzelaniem, puścili go, ale powiedzieli tak, jeżeli by ucieknie gdzieś się schowa, że go nie będzie, to cała rodzina zginie i z pół wsi jeszcze spalą. No i on 2 dni jeszcze tam chodził, nigdzie nie poszedł, po tych 2 dniach, no przyszli, wzięli go i rozstrzelali.
A nic nie zostało w pamięci, w jaki sposób ich ujęli?
To znaczy Kuska puścili, co...
Nie, nie, tylko jak ich ujęli, jak ich złapali.
Pierwsze tego. Tego dokładnie nie wiem. Mówili, że u Kuska znaleźli jakieś papiery pod obrazem. I z tego, ale tam nie było pisane dokładnie wszystkich, kto był w tej partyzantce. No i chcieli się dokładnie dowiedzieć od Kuska nazwiska wszelkie, kto był dokładnie.
No, kogo
Ale on do końca im nie powiedział.
No a skąd się Kawa w tym towarzystwie wziął?
A Kawa był wzięty jako zakładnik.
Aha.
To był chłopak zupełnie, co 18 lat jest nie bardzo miał.
No.
No i niewinny zupełnie. Ale jego nie bili, tylko go wzięli, gdzieś w południe jechali, końmi, bo oni końmi jeździli, a tam był podejrzane byli, że, bo to koło lasu ta Kawa mieszkał ojcowie.
No wiem gdzie.
No, za tego.
Że oni tam też mieli z tą partyzantką jakieś tego. Ale ten chłopak był zupełnie niewinny wzięty, bo nie był żadnej partyzantce, jego nie bili, tylko w ten sam dzień go wzięli gdzieś w południe, a wieczorem koło 18, koło 6 wieczorem ich rozstrzelali.
Rozstrzelali ich, a ten... No bo tam słyszałem, że ten brat jego, ten Jasiek, że on później gdzieś go matka wysłała do ciotki jakiejś gdzieś do Karwoczy, czy gdzie, że on tam później do końca wojny siedział, bo się bała o niego.
On siedział i w lesie i tego, bo się bali po prostu, bo się bali o niego.
No bali się o niego.
No a tutaj później jak ich prowadzili, to jest też pamiętam dokładnie, to nawet od nas łopatę pożyczali do tego, ale prawdopodobnie ten domek już był wykopany, że nie oni kopali.
Mhm.
A oni łopatę tylko na to pożyczyli, żeby ich przewali ziemią porozstrzelani.
No podobno, że to kawałeczek dalej było od tego pomnika chyba.
Tego dokładnie ja nie wiem.
Tak słyszałem, że
Tu
To może tu, gdzie samochód stoi, może w tym miejscu gdzieś, nie?
to... No nie, tu bliżej podobno, bo to tu w korzeniach by nie bardzo chyba mieli ochotę kopać.
A bliżej. To wtedy może były inne drzewa.
może nie było korzeni.
No nie, ale to było orne pole przecież, jak pamiętamy wszyscy.
Aha, to za nisko.
No wiem, wiem.
Tu było orne pole.
No i co tam. I później jak ich rozstrzelali, to też pamiętam dokładnie, było rozciągniętych głośników kilka przy drodze i mówili: uwaga, uwaga, zostali rozstrzelani trzech zdrajców III Rzeszy Niemieckiej.
Mhm. Nie wiem co pole.
A to z megafonów taki na drodze z samochodu było słychać, tak?
No z megafonów jakichś.
Rozciągnęli po prostu druty
Aha.
po drzewach.
Aha.
I tych głośników było, no nie wiem, trzy czy ile, bo prawie wyraźnie było bardzo słychać.
Bo to jeszcze ta Prokopka opowiadała, że podobno takich tu lali, że aż tam na drugą stronę było słychać ich krzyki.
Kogo tych?
No tych właśnie, tego Kopacza i tego Guska, że ich tak podobno lali. Matka sołtyski.
Wiem, wiem.
No, ona opowiadała, że...
To nie, oni brali to u nas na tym boisku jak i bili, ale później jak już tu już strzelali, to tu już nie było krzyków żadnych.
No. Mhm. No tu nie, tylko tam właśnie.
No to stamtąd to mogło być.
Tam przy tych przesłuchaniach, że byli okrutnie bici.
No to byli bici i kusę, jak mówię, nawet za nogi go wisali do góry, na dół głową, żeby tego.
Mhm.
A on nic do końca nie powiedział.
No i chwała Bogu.
No.
Czyli nie zdradził. No bo...
Także on nie zdradził zupełnie nic, nie tego.
A jeszcze sprawa druga. Tu gdzieś w tym okresie czasu też zginęła gdzieś w niewiadomych okolicznościach Katarzyna Zięba, ta Kasia.
Katarzyna Zięba też jako dziecko ja widziałem, jak ją też bili na tym boisku, przesłuchiwali. Raz nawet im uciekła, ale wpadła do rzeki, do wody, złapali ją tam.
To też zauważył jako dziecko. A w ostatni dzień, jak je rozstrzelali, to też widział, kiedy je wzięli do samochodu. I ten samochód za jakąś niecałą godzinę już przyjechał z powrotem, ale już Katarzyny nie było. I prawdopodobnie ją wzięli do Skiszowa, do Kruku i tam rozstrzelali.
No tam jest ponoć kilka osób niezidentyfikowanych.
No, to ona tam najszybciej, bo to nie tak długo trwało i ten samochód z powrotem wrócił, ale on już nie było.
To być może, że to i ona tam, że ona tam najszybciej była rozstrzelana. A co?
No to było dziecko jeszcze, to była dziewczynka nie?
Nie, nie, to była dorosła kobieta była.
A, dorosła,
Dorosła była.
Dorosła kobieta była.
aha.
No.
Tylko że to chyba u jej brata znaleźli broń, czy coś to było? Czy u niej w domu?
Słuchaj, jej brat ten, jak mu było, no, postrzelił Niemca i uciekł.
Józek.
Ale to nie, ale pokaleczył w razie. I uciekł, i oni właśnie <clears throat> za nim bez przerwy chodzili. A on uciekł do lasu i jego już nie złapali. Ale złapali te jak siostrę jej.
To Kasia.
Kasia, ta Kasia. No.
Ta Kasia zginęła.
No tak ja mówię.
No tu jeszcze trzeci przypadek był, o jakim słyszałem. To tu, tam na Żywcówkach, tam za Wilczą Skarpą,
No.
to tam brat tego Puszczyka, tego solarza, jego tam też zastrzelili, tylko nie wiem, czy jakiś kapuś, czy kto. Oni tam podobno we trójkę byli, dwóch się myło w rzece, a jeden z nich, czyli ten solarz, po prostu pilnował, żeby tam nikt nie podszedł.
Tak, tak.
I ten zabójca gdzieś podszedł do nich wtedy, zastrzelił tego solarza. Oni go tam pochowali pod jakimś orzechem. I zaraz po wojnie jeszcze go przywalili wtedy, przyłożyli go gałęziami jodłowymi, żeby się nie rozłożyły te zwłoki.
Tak.
Zaraz po wojnie podobno Piska go wykopał, tylko nie wiem, czy Jaś, czy Franek. To podobno jeszcze w buzi miał kawałek chleba, co wtedy jadł.
Ja nie, na ten temat ja tam nie wiem.
Aha, to umknęło to.
No, nie wiem. Tam to nie wiem. Ale tutaj to my, jako dziecko, ale jeszcze pamiętam, po prostu oni mnie, Niemcy, nic nie robili.
Mhm.
A u nas na podwórku jeszcze kuchnia była, no to jako dziecko to latało, no nie wiesz, no.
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 No oni czasem, z tego co tak słyszałem, to niektórzy z Wehrmachtu to wiadomo, byli ludzie ludziska, że też te dzieci traktowali tak, jak gdyby swoich, bo wiadomo, ich dzieci zostały w domu, no więc to inaczej do tych dzieci podchodzili.
No, no też rozmaite było, tak, tak. No.
No nie wszyscy, nie wszyscy.
Nie wszyscy, wiadomo.
No, no.
No bo tu jeszcze też zginął Józiu Czarnik.
Tu ze Ścisek.
A to nie, to była znów inna Polka.
On chyba chory był.
Ale to on był chory <clears throat> na patactwo się. I on zaczął uciekać, ale to nie było w tym czasie.
Mhm, to było wcześniej chyba.
No. To było coś, to nie było w tym czasie. No.
Ale to też chyba w okresie, kiedy tutaj stacjonowały te wojska niemieckie, czyli to był 44 rok pewnie, to było wcześniej.
Tak, tak, tak. No to no, ale to było wcześniej. To było wcześniej.
To jego chyba wzięli za partyzanta i zastrzelili go, tego Józia.
No.
Też przykra historia, no bo to
To jednak tam na Kamiennej Górze też tam kogoś rozstrzelali, gdzie w polu.
Mazura chyba.
W polu, nie robi, z kosą kosił coś czy coś.
No, to było po tej akcji, co była we wąwozach, co tam napadli na ten konwój niemiecki.
Aha.
Mhm.
I wtedy gdzieś tego Mazura zastrzelili na Kamiennej Górze.
No może, to jest dla mnie już nie jest znane.
Mhm, czyli to nic nie jest, nic nie wiadomo.
<clears throat> To nie znane jest. A tu jest tylko, <clears throat> no to jest ważne. O, i co? I Niemcy spali u nas w tym domu, mieli słomę rozścielano, karabiny podwijane gwoździe w ścianę, karabiny powisane, a Niemcy spali w tym.
Mhm. Mhm. Ale tak to byli spokojni do domowników.
Spokojni byli, nie byli nic na tym.
Nie
To
To tam się
byli.
znaczy u nas był dom jeszcze drugi drewniany, a oni ten dom był nowy w ten sposób.
No, no. Aha.
No.
I w tym nowym spali?
I w tym nowe spali.
Aha.
No.
I wszyscy spali, nikt tam nie czuwał nad nimi, żeby ktoś się nie stało im?
No słuchaj, ja tam <clears throat> tego nie wiem dokładnie ile ich tam było, ale tam z 10 chyba ich spało w tym domu.
No to czteroletni dzieciak, no to spał
O, to dużo.
No, no, to tego, nie tego.
wtedy, a nie interesował się. Wcześniej szedł spać taki dzieciak niż oni.
No.
No, to oni po różnych domach mieszkali tam przecież.
No było to, że te kuchnie tu mieli i gotowali u nas na podwórku, no to też.
A ta kuchnia była co kawałek.
No, ale tu nawet no, krowę raz zabijali, to też to
U mojego dziadka też była tam pod tym jesionem, pod tym dużym, no też była kuchnia, tylko nadleciały dwa samoloty tam od wschodu.
tam na to, no.
Gdzieś ostrzelali z karabinów maszynowych, to babcia opowiadała, że tam w tej piwnicy, co u mnie jest, to ich 30 chyba chłopa tam siedziało w tej piwnicy,
No, no.
W tym lochu, w tym lochu.
tych Niemców. W tym lożku, tak. A potem jak tego jesiona mieścieni, kupił go tam taki gościu z Woli, no to jednak trafił na te pamiątki po tym ostrzale, bo sobie parę razy piłę zaostrzył na tych pociskach.
Mhm.
<laughs> Trochę tartak tam się pokiereszował na nich.
No tak.
Czyli ślady były po tym ostrzale.
No i tu był, dobrze jeszcze było, jak się zanotujecie, jak oni trzymali u Jopa, to u Jopa u Czarnika, bo Czarnik Michał nazywał.
U Czarnika uczył. No, no.
No, ty, Michał.
Michał czy Mikołaj? Michał.
Michał.
Trzymali tych więźniów i co jakiś czas, co przesuwali u nas, to znów tam prowadzali i znów następnych.
Mhm.
No. A ja wszystkich nazwisków to też nie wiem dokładnie, bo skąd ja to.
A to tam więcej osób było, a więcej osób było.
Tam było więcej osób, nie tylko to.
Aha.
No.
Czyli nie tylko ich trzech było.
Nie tylko ich trzech było. To znaczy kawę tam nie trzymali, bo kawę ino w pełni gdzieś tego i później go wieczorem strzelali. Bo kawa był chłop zupełnie niewinny.
Mhm. Tam chodziły słuchy, że on był gdzieś łącznikiem, ale nie wiadomo.
Tam się też rozmaicie działo, jak Jasiu jest opowiadał, ale on jako jeszcze chłopak ma tego, to on w tym udziału nie brał.
Mhm.
Tylko więcej ojciec.
No wiadomo. Zresztą Trzemesna to była taka zamknięta enklawa, że tam z nich się nie dowiedział nikt nic.
Nic się nie dowiedział, a Niemcy końmi przejeżdżali, to tam go przeprowadzali, to tamto, ale mówi, raz tylko złapali, ktoś tam siedział w beczce w zbożu i
Mhm.
O!
tam go złapali u Jasia.
Mhm.
Ale kto to był, jaki tam był, to dokładnie nie.
Także tam to był taka, tam był jakiś tam, ta Armia Krajowa działała, tylko że oni byli wszyscy tak zakamuflowani i do tego stopnia nie puścili pary z gęby, że nawet ich tam UB wiele nie dręczyło, bo się nic z nich nie dowiedzieli.
No. Nic się nie działo, no.
To tak samo jak i chodzi o ten samolot, który spadł, to dopiero teraz, jak było to poświęcenie kamienia pod szkołą, to się wyjaśniło, że ta załoga cała przeżyła z tego samolotu.
No.
A oni rozpuścili plotkę, że ich Niemcy wszystkich wystrzelali.
No.
A dopiero się wtedy znalazł dokument z przekazania ambasadzie amerykańskiej tych właśnie tych lotników.
Tak. No ja...
Że potrafili to wszystko tak zachować w tajemnicy. No a druga sprawa, to była jedna wielka rodzina, bo oni byli wszyscy spokrewnieni, no to
Tak. No ja co słyszałem o tych, to, kiedy ten samolot spadł, to też pamiętam.
40, no.
I tego, słyszałem, że jednego złapali.
Mhm.
A coś więcej, ile było dokładnie, to tego to nie wiem.
Chyba 10 osób było.
No tego nie wiem dokładnie, ale że jednego złapali Niemcy.
Tu tych lotników było więcej w 1944 roku, bo to tak generalnie to mieszają fakty, bo to co w Trzemesnej, a jeszcze drugi samolot, który tutaj wyskoczyli też lotnicy, on się rozbił gdzieś koło Nowego Sącza dopiero, ten samolot.
No to może, to może.
Trzeci się rozbił w Olszynach i ci piloci
No.
Jeden był niemiecki, drugi angielski, nie?
wyskakiwali.
Samolot, nie?
Ten akurat w Olszynach był polski chyba, tutaj co w tym to chyba byli Amerykanie byli?
Tu Amerykanie byli. Tu Amerykanie.
Amerykanie byli. A ten, co pod Nowym Sączem, to byli chyba Anglicy. Tylko że część tej załogi tu wyskoczyło, tu gdzieś w rejonie Świniogóry i też nieznane są losy dokładnie tych ludzi, co się z nimi podziało.
No. No to.
To były tam różne powieści, przypuszczenia.
No przypuszczenia, opowieści, ale to tak...
Jeden się uchronił całkowicie, przeżył wojnę i wrócił do Anglii, a drugiego, że tam gdzieś miejscowi tam załatwili.
No
No i Lubeckiej czy Zalasowej.
wzięli go za jakiegoś szpiega czy coś takiego. No.
No, jako szpiega, no, to takie różne powieści są.
No i tu jeszcze <clears throat> wróćmy do tych, że nie wiadomo, kto te dołki, kto kopał na nich.
Wcześniej, nie? No właśnie, ciekawe. No.
Wcześniej, bo to były wykopane wcześniej.
Ale byli popaty u was, nie?
A łopatę porzucali, jak z ich prowadzili zasypać.
A, żeby zasypać. Aha.
No.
Bo potem ktoś się zajął ekshumacją tego.
Później <clears throat> to już do zimy to trwało i w zimę dopiero, no na to co no rodzina i no i grubo po prostu Mazur jest, co był tu.
Aha, Mazur, ale chyba jeszcze Czarnik chyba też w tym brał udział, nie?
Tu jest Czarnik.
No ten sąsiad wasz tam.
To Michał nie, to on już był starszy, bo on był 90 chyba.
Nie, nie, nie. No.
No, czyli ekshumowali, no i pochowali na cmentarzu normalnie.
Tak, oni są...
On znaczy jak już był w tamtym mróz w zimę, to pamiętam, co ich wyciągli. No i każdy poznawał, bo jeszcze nie byli pewni o kawę co chodziło.
Mhm.
Ale poznali po ubraniach.
Mhm.
Wiedzieli, że to jest, no jest on na pewno.
Mhm.
No i normalnie był pogrzeb.
No Kawa jest chyba w Trzemesnej... Nie, w Rękawicy jest pochowany Kawa.
Już jest przeniesiony do Trzemesnej.
Do Trzemesnej jest przeniesiony?
Bo wtedy nie było cmentarzu, no.
No nie było, nie było.
Ale to Jasiu Kawa jest i tu je przenieśli.
I ekshumowali go, aha.
Wykopał, to są to kłopał, to mówił, a tam parę kości, to, ale już tu są zwłoki i tu.
Mhm. Mhm.
No, potem grobowiec postawiony jest.
Czyli wrócił do siebie.
No, tak, tak.
Wrócił do... Długo to...
Do krainy ludzi szczęśliwych.
No.
No to mówią, na Trzemesna kraina ludzi szczęśliwych.
No.
<laughs> No coś w tym jest. Także to...
Tak.
No i ten... No i tutaj Bogu dziękować i chwała tutaj dzieciakom z naszej szkoły, że jednak dbają tutaj o ten pomnik.
Tak, tak, tak.
Tak, to zawsze z kwiatami przychodzą, znicze.
Zawsze tu jakieś kwiaty są, jakieś znicze.
No, przynoszę, tak, tak.
Grupami ze szkoły tak samo tu przybywają.
No, to chwała tutaj nauczycielom, chwała dzieciakom, że o tym pamiętają.
Tak.
Już takie rzeczy się zapomina, ale
To są nowe kwiaty, tam z tyłu to chyba są poprzednie, to tam są na boku odłożone już wiadomo, z poprzedniego roku. No tak, to miejsce żyje, to miejsce żyje.
oni tu teraz byli chyba. Żyje, żyje to miejsce.
I tu jeszcze parking podobno ma być jakiś gdzieś powstać, nie?
No, droga chyba i parking coś tu miało być, ale to...
No tak mi...
To znaczy, te parki kupili u Knurowski, daje 15 tysięcy za tam parking.
A, to już miejsce jest kupione, tak?
Jest kupione.
Aha.
I no tu kawałek muszę jeszcze u tego, u Krzyśka idziemy kupić.
No bo tu widać asfalt stąd przecież.
Aha, no to...
No.
No.
Popatrzysz, to tu asfalt widać.
No pewnie. Także tu niedaleko by było do tego.
Tak, no.
Dojechać.
No.
No bo tu jest droga prywatna, a tamto jest jako gminna ta nasza droga.
No.
I prawidłowo to i tamtą drogą prowadzili, a nie tu na zabawę i no tam prosto.
No wiadomo.
No.
Zresztą ta droga jaka była, to ja też dobrze pamiętam jako dziecko.
No ja pamiętam, jak było poświęcenie, to był...
Ja by nie moje ręce to by nie było.
Mhm.
Bo na 200 samochodów przywieźli, trzeba za każdym iść rozorać.
Mhm.
Pamiętam, jak tu robiłem zdjęcia na poświęceniu tego pomnika, no to tu, gdzie ta olszyna jest tam, no to była jeszcze łąka normalnie, tam nie było żadnego drzewa.
Tego pomnika obecnego. Nie, to tu ziemniaki były posadzone wtedy.
No o, coś tam było wtedy, no
No.
Tu były ziemniaki posadzone.
ale no ziemniaki były posadzone, ale i trawa, trawnik też był, bo
No tam dalej była ściernisko, było bronka, natomiast tu na dole była koło rzeki, była łąka.
no. Tak, i to była masa ludzi, tutaj było dużo ludzi, bardzo, te wozy, bus strażacki,
No bardzo dużo ludzi. Ja tu mam zdjęcie, gdzieś tu stoję pod tą, koło tej brzozy.
no.
<laughs> Jeszcze z grzywką występowałem wtedy.
Tam i taki, i tam ksiądz z zakładu za koniec spowiadał, tam nawet i taki był ksiądz Jasiak, tak, ze Skrzyszowa, to stanowisko takie miał na krześle.
No Jasiak, no na krzesełku. Orkiestra była z Ciężkowic.
Tak.
No, jest też Ciężkowic grała pięknie, piękna uroczystość była. Ksiądz Ryznar wszystko pięknie poprowadził.
A i była wtedy piękna homilia tego księdza Ryznara.
Tak, księdza Ryznara, tak, tak, jest. Jest nagranie w internecie opublikowane.
No, piękna homilia. No bo to w zasadzie to jest drugi pomnik, bo tu pierwszy był taki, że on się już trochę poniszczył. Tu była taka tablica odlewana.
No, to jest oczywiście pięknie, bardzo ładnie zrobione.
No.
No bo to już pieniążki dała gmina, a przedtem rodzina robiła.
Tak.
No przedtem rodzina to zrobiła.
No, a to już gmina robi.
Tu są schodki.
Płotek chyba jest ten sam, który był.
Tu są schodki, można wyjść do góry.
A to już tego nie wiem.
Płotek jest ten sam. Z tamtego pomnika ten płotek został.
No płot chyba ten sam jest, albo bardzo podobny. No.
Nie, ten sam jest. Ten sam,
Ale chyba był otwierany wtedy bodajże, a może nie, nie.
bo to jest kute. Tylko to była troszkę niższy ta płyta była niższa, betonowa.
No.
I ten cokolik też był dużo niższy. I była taka metalowa płyta pamiątkowa bez zdjęć.
Tak.
Tylko same napisy były.
No.
Same napisy.
Także pamięć o nich nie zaginie.
No nie.
Oby nie. Oby nie, a szkoda, że się właśnie w tej chwili o tej historii coraz mniej pamięta.
No bo to jest, ludzie tyło chłodzone i nie pamiętają. To co napisane gdzie jest w książce, to pamięta się, tak.
No bo tam w Skrzyszowie, w Kruku, no to jest tam więcej, nie?
No.
Tam więcej ludzi zginęło też, nie? Tam nas wozili.
No tam wywozili, rozstrzeliwali chyba Żydów przy likwidacji getto
Tak.
No, coś takiego.
tarnowskiego. Część chyba na Kirchole tam jest pochowanych, część chyba... To na samym rynku chyba zabili około 1000 do... Znaczy od 800 do 1000 ludzi się szacuje.
Tak, no tak.
To wtedy Kwistek Staszek tam był przy tej likwidacji.
Na Tarnowskim Rynku, tak?
Tak, na tarnowskim rynku.
No.
To byli z tego Bałdistu.
Z tej służby byli wzięci przymusowo do usuwania tych zwłok i między innymi Staszek Chwistek mi opowiadał o tym, co się tam działo. To przecież tam rozbijali główki dzieciom o róg kamienicy. Masakra. Przypomnę, straszne czasy.
Tablicy nie da się odczytać, bo jest kontrasty słoneczne.
No ale tu pochówek to Niemcy, można powiedzieć, że dobrze wybrali, nie? Tak greckie sucho, nie?
No.
Tam?
No oni wiedzieli, co będzie. Przecież front mieli za Wisłą i wiedzieli, że jak Iwan ruszy, to trzeba będzie nogi zapas brać, bo oni sobie zdawali z tego sprawę na pewno.
Tak, tak.
To nie byli... I też nie byli w ciemię bici.
No to pewne.
I wybrali takie miejsce, żeby ludzie o tym jeszcze...
No.
I suche, i takie znaczne.
Tak, tak.
Zresztą u nas się o tym pamięta, ale my na przykład mamy problem z odszukaniem pochówku pierwszego męża mojej babci, Wojciecha Zegara. To był wujek Bronka Zegara.
Mhm.
On gdzieś zginął pod Lublinem, tam gdzieś w okolicach Marianowa i okazuje się, że nie ma żadnych pochówków z pierwszej wojny. To było jednak w kongresówce zabór rosyjski i oni kompletnie o to nie dbali. Gdzieś zwłoki zarzucili, zakopali, ludzie zapomnieli, skończyło się.
No tak, i zarosło i spokój, tak.
No i nikt nie wie, nikt nie wie. To tutaj jednak w tym rejonie trzeba przyznać to Austriakom, że jednak te takie cmentarzyki z tej pierwszej wojny są.
Są, tak, tak, tak.
Są te miejsca oznaczone, a tamci nie dbali w ogóle o to. To co, kończymy już czy jeszcze?
A tak.
No, to będzie tyle.
No to dobra. No to dziękujemy bardzo.
Rozkwitały pąki białych róż. Wróć, Jasieńku, z tej wojenki już. Wróć, ucałuj jak za dawnych lat. Dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat. Wróć, ucałuj jak za dawnych lat. Dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat. Kładłam ci ja idącemu w bój białą różę na karabin twój. Nimeś odszedł, mój Jasieńku, stąd, nimeś próg przestąpił, kwiat na ziemi zwiął. Nimeś odszedł, mój Jasieńku, Nimeś próg przestąpił, kwiat na ziemi zwiądł.
Ponad stepem nieprzejrzana mgła, wiatr w burzanach cichą ręką pcha. Przyszła zima, opadł róży kwiat, poszedł w świat Jasieńko, zginął za nim ślad. Przyszła zima, opadł róży kwiat, poszedł w świat Jasieńko, zginął za nim ślad.
Już przekwitły pąki białych róż. Przeszło lato, jesień, zima już. Cóż ci teraz dam, Jasieńku, hej, gdy z wojenki wrócisz do dziewczyny swej. Cóż ci teraz dam, Jasieńku, hej, gdy z wojenki wrócisz do dziewczyny swej.
Hej, dziewczyno, ułan w boju padł, choć mu dałaś białej róży kwiat. Czy nieszczery był twej dłoni dar, czy też może wygasł twego serca żar? Czy nieszczery był twej dłoni dar, czy też może wygasł twego serca żar? W pustym polu zimny wicher wieje, już nie wróci twój Jasieńko, nie. Śmierć okrutna zbiera krwawy łup, zakopali Jasia twego w ciemny grób. Śmierć okrutna zbiera krwawy łup, zakopali Jasia twego w ciemny grób.
Jasieńkowi nic nie trzeba już, bo mu kwitną pąki białych róż. Tam pod jarem, gdzie w wojence padł, wyrósł na mogile białej róży kwiat. Tam pod jarem, gdzie w wojence padł, wyrósł na mogile białej róży kwiat.